Witajcie w mojej pysznej kuchni. W nowym roku stawiamy na zdrowy start. Dziś przygotujemy zielone smoothie pełne witamin z kiwi, selerem naciowym, szpinakiem, sokiem pomarańczowym i imbirem. Jest to połączenie, które dodaje energii, wspiera odporność i pomaga zacząć dzień i cały rok z dobrą mocą. Zapraszam Was na chwilę dla siebie i na mały zdrowy rytuał, który może stać się jednym z Waszych noworocznych postanowień. I z okazji Nowego Roku życzę Wam zdrowia, spokoju i energii do realizowania własnych celów. Niech ten rok będzie pełen dobrych wyborów, uśmiechu i małych kroków, które prowadzą do wielkich zmian. Dziękuję, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego w nowym roku. A teraz zapraszam do oglądania. Do przygotowania jednej porcji koktajlu będą nam potrzebne garść świeżego szpinaku, dwa owoce kiwi, jedna łodyga selera naciowego, dwieście mililitrów świeżo wyciskanego soku pomarańczowego, kawałeczek świeżego imbiru, mała kosteczka jedno dwucentymetrowa. Przygotowujemy sobie naczynie, w którym będziemy blendować smoothie. Wlewamy sok pomarańczowy, wrzucamy szpinak, seler kroimy na mniejsze kawałki, kiwi obieramy i również kroimy na mniejsze kawałki. Dorzucamy imbir i całość blendujemy. Gotowe, gładkie, świeże smoothie pełne witamin, idealne na dobry początek dnia. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.